Teraz powiem coś, co może wydawać się kontrowersyjne. Nie bój się zostać ofiarą. Dlaczego o tym mówię? W psychologii istnieje pojęcie syndrom ofiary. To są osoby, które nie widzą rozwiązania, są bierne, nie mają poczucia sprawczości, zrezygnowały. Bardzo często obawiamy się być w tym punkcie, bo przecież my musimy być silni, bo to oznacza, że jesteśmy gorsi, bo tak nas nauczono, trzeba walczyć. Jeżeli nie walczysz, jeżeli nie jesteś silny, jeżeli nie działasz, to jesteś gorszy, jesteś niewartościowy, jesteś niewystarczający. Z tego powodu bardzo często boimy się uznać nasze krzywdy. W przypadku alkoholizmu uzależniony nie uzna swojej bezsilności do uzależnienia, do alkoholu, to nie ma możliwości z nim pracy. Jeżeli uważa, że kontroluje, że daje radę, to nie ma możliwości pracy. Musi uznać problem. Jeżeli tego nie zrobi, to trwa w tym swoim magicznym myśleniu, że daje radę. Uznanie bezsilności, poddanie się jakby temu, otwiera przestrzeń na poszukanie pomocy. I w momencie, kiedy ty jesteś w krzywdzeniu ciebie, w toksycznych zależnościach i nie uznasz, że jesteś bezsilny, że potrzebujesz pomocy, że bronisz się przecież ciągle kłócisz się z tym partnerem, partnerką, to nie poszukasz pomocy. Więc rozróżniajmy te dwie rzeczy. To, że jesteś krzywdzony, ktoś cię krzywdzi, czasami nie masz mentalnych możliwości, choćby fizycznych, żeby się przeciwstawić, choćby emocjonalnych, bo bycie w takich toksycznych zależnościach powoduje, że zabiera się nam tę energię, że ta energia odpływa. Nie będziesz mógł, mogła sięgnąć po pomoc. Uznanie tego jest pierwszym krokiem, że dajesz sobie do tego prawo i sięganie po pomoc nie jest tym samym, co bycie w syndromie ofiary, bezradności, bo to jest działanie, to jest krok. To, że tobie się złe rzeczy przydarzyły, że trafiłeś w toksyczne związki, z toksycznego szefa, toksyczną relację, to nie oznacza, że to z tobą coś jest nie tak. To oznacza, że jesteś ofiarą i masz prawo się bronić. Jeżeli ktoś kogoś krzywdzi, to jest ofiara i sprawca. Uznanie, że jestem ofiarą i nie dyskredytowanie tego, nie umniejszanie tego, nie krytykowanie się za to, nie karanie siebie za to jest podstawą do tego, żeby móc wyjść z tego, żeby pracować nad tym, żeby poszukać pomocy, rozwiązań.